Ponieważ właśnie zakończyliśmy modelowanie i obciążanie naszej stalowej hali, w tym filmie rozpoczynamy obliczenia w programie R F E M sześć. Obliczenia w programie R F E M można rozpocząć na kilka sposobów. Na przykład za pomocą przycisku Oblicz wszystko można jednocześnie obliczyć wszystkie przypadki obciążeń, sytuacje obliczeniowe i kombinacje obciążeń. Alternatywnie możemy rozwinąć menu Oblicz i wybrać jedną z dostępnych opcji. Możemy obliczyć tylko bieżące obciążenie lub użyć funkcji Do obliczenia, aby obliczyć określone sytuacje obliczeniowe i kombinacje. Zastosowano tu kolejną innowację programu R F E M sześć. Program wykorzystuje teraz wszystkie dostępne procesory na Twoim komputerze. W przypadku modeli, w których konieczne jest obliczenie wielu kombinacji obciążeń, uruchamianych jest równolegle kilka solwerów. Następnie każdy solwer niezależnie przeprowadza obliczenia dostępnych kombinacji obciążeń. Prowadzi to do lepszego wykorzystania dostępnych rdzeni, a tym samym do szybszych obliczeń. Przed rozpoczęciem obliczeń możemy zdefiniować ustawienia określonych kombinacji obciążeń. W tym celu ponownie otwieramy okno dialogowe Przypadki obciążeń i kombinacje obciążeń i przechodzimy do zakładki Kombinacje obciążeń. W zakładce Opcje można utworzyć ustawienia dla określonej kombinacji obciążeń, które będą uwzględniane w obliczeniach, takich jak na przykład analiza stateczności. Jak zwykle można je edytować za pomocą przycisków na prawo od listy lub tworzyć nowe. Po zakończeniu ustawień klikamy przycisk Oblicz w dolnej części okna, aby obliczyć wybraną kombinację obciążeń. Po bezbłędnych obliczeniach wyniki są wyświetlane na modelu. Nawigator posiada dodatkową zakładkę Nawigator wyników. Tutaj można wyświetlić różne wyniki, takie jak odkształcenia, siły wewnętrzne lub reakcje podporowe. Typ wyniku należy zdefiniować w nawigatorze, a obciążenie wyświetlane jest na początku listy. Ponieważ obliczana jest tylko wybrana kombinacja obciążeń, wyniki są widoczne tylko dla tej kombinacji. Jeżeli chcesz wyświetlić wyniki innego obciążenia lub kombinacji, program R F E M zapyta, czy należy je teraz obliczyć, ponieważ nie są jeszcze dostępne wyniki. Teraz wiesz, jak przeprowadzić obliczenia w programie R F E M sześć. W następnym filmie przyjrzymy się wprowadzaniu graficznemu i wynikom tabelarycznym. Do zobaczenia wkrótce.